Komi SSR to jest taka tajga, gdzie pełno tego błota jest, jak ta ziemia, tak jak powiedzmy jak na Polesiu w Polsce. Jest, także dużo tego mokra, tam trzeba budowali, Rosjanie budowali ten tory kolejowe do Workuty i do Uralu, tam nad samym Morzem Białym, bo tam mieli te kopalnie węgla i kopalnie nafty, coś takiego. Więc anyway, to w pierwszej, jak przerzucili nas do tych, to przerzucili nas do różnych obozów. W obozie, w pierwszym obozie, w którym ja byłem, to znowu budowaliśmy, mieliśmy mieć, powiedzieli, że musimy budować most. Musimy budować, przygotowywać materiał do budowy mostu. To znaczy trzeba było budować, no, olbrzymi wysiłek pracy fizycznej. No, oczywiście propagowali, że jak wypełnisz normę, to będzie miał wystarczająco chleba do tego, żeby przeżyć. No więc ja poszedłem pierwszy raz, poszedłem zobaczyć, jak to pracuje. Pierwszego dnia to nie pracowałem, to tylko patrzyłem się, co wszystko robią, co kto robi. Ja nie pracowałem, ale za długo tak nie można tego robić, więc następnego dnia, czy następnego kilku dni, bo to jak nie wypełnia się normy, to się dostaje mało wyżywienia. 300 gramów chleba albo coś, jedna zupa, coś tam na dzień.